Siemano moi mili, z tej strony Maras, witam w kolejnym odcinku zagramy w Medieval 2 Total War kampanii Cesarstwa Bizantyjskiego. Okej, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się Sycylijczykami, żeby nie było. Zobaczmy, jak tutaj sytuacja wygląda. No całkiem w porządku, to jest malutki oddział. Z nimi nie będzie większego problemu. Jak jest w ogóle Sycylia usytuowana? Wojskowe mniejsi od nas, produkcyjne, no my ich doganiamy. Terytorialne, mają 4 prowincje. Ciekawe gdzie. Tego buta mają. Chyba że zaczęli już, skoczyli sobie na tereny Afryki. To bym się może zgodził. Tu mamy armię rebeliantów. Jedna armia nam się <laughs> zbuntowała w Wenecji. Okej, widzę, że jakieś łebki wychodzą z Palermo. A sobie podskoczymy zaraz. Niech się boją. Okej, tu cofamy statek. Misja nieudana. Okej, dobra. Mniejsza z nimi. Dobra, myślę, że możemy wywołać naszą pierwszą wojnę. Tak, wojna wypowiedziana. Świetnie. Nice. Palermo będzie nasze. Budowa zakończona w Nikozji, świetnie. Nowy członek rodziny, kolejka budowli wstrzymana. Niestety nie mamy hajsu. Ale przez plądrowanie miast będzie odpowiednio dużo hajsu. Ok, wynalezienie wiatraków. W celu zablokowania Palermo. No, mówi się trudno. Będziemy szturmować. O, piękna przewaga. Nawet nie będę się tutaj za bardzo... Okupacja osady. Podajmy ludność eksterminacji. Tak będzie najlepiej. Przyrost zawsze większy. Będziemy mieć jednego dowódcę tutaj. Wykonam sobie już naprawę. Troszeczkę rozbudujemy miasto. Stajnie barona to mnie nie interesuje. Doszkolenie. Parę jednostek można zawsze doszkolić. Okej, wiem, że misja wygasła <laughs> w jednej turze. Opór jest daremny. Palermo rozpaczliwe. Turcy z Węgrami. Aha, to sojusze. Francja z Mediolanem. No, całkiem mądre posunięcie. Spadek cech. A, mówi się trudno. Budowa zakończona. Syrena. Kolejka budowy wstrzymana znowu. Okej, dobra. Aj, mogłem troszeczkę tu jeszcze spróbować porekrutować. O! Wenecja nam wypowiedziała wojnę. Ciekawe.
Okej, stracimy wyspę. Jedną. Ale ja im nie będę tutaj za to dłużny.
Yes, my
Okej. Werbunek. Nie mamy kasy. Aha, dobra. Wenecja, Cesarstwo Bizantyjskie, luz. To nam wypowiedzieli wojnę. Się nawet tego nie spodziewałem. Okej, osada oblężona na Rodos. <laughs> Czy ja mogę wyjść z tymi oddziałami do Konstantynopola? Mogę. Świetnie. Palermo przejęte. Doszkolimy sobie jeszcze tylko te oddziały i resztę zostawimy za turę. Okej, myślę, że Rodos będą szturmować. Nie mam tu dużo oddziałów. Lipa, mogę coś zwerbować. I mogą też rozbudować Rodos. Okej, no to toczymy boje. Musimy ich zatrzymać u bram. Dobrze, tylko będą mieli chyba tarany. Oby nie mieli drabin, bo jest po mnie. Super. Dobra, rozmieścicie chłopaki. A wy z tej strony. Mhm, pięknie.
Our enemy's ladders have reached our walls. It is time our cunning.
Włoska milicja.
Tidings! Our enemy are at the gates!
Dobra, niech biorą mury. O, dobra.
General,
Mur, znaczy padła brama, bardzo dobrze. Ci się tu utrzymują, widzę. Okej, wylali się, cholera jasna.
God save us! The enemy have the walls!
No nie jest za ciekawie.
Look to our defense, or all will be lost.
Przebili się. Okej, ale mają straty ponoszą, to najważniejsze.
Course of this battle, our Lord preserve us!
Okej, poddają się.
We have lost half of our men.
Dobra, walczą do ostatniego. Mhm. No mówi się trudno. Niech straty im dadzą jeszcze porządne.
Is a bitter drink to swallow.
Zostało trzech.
Next time it will be from this most foul cup.
Dowódca padł prawie ostatni. Na murach. Ale <laughs> 190 ich wybili. Bardzo dobrze. Zawsze to jest jakaś nadzieja, ale z drugiej strony ludziska mogą się ufortyfikować między jakimiś budynkami. To było bardziej korzystne rozwiązanie, no ale no cóż, uczymy się na błędach.
Chyba armia mi się nie zbuntowała, co? Nie. Okej, za turę podejdziemy. Sytuacja wygląda tu tragicznie. Doszkolić jednostki musowo. Teraz tak, tu są oddziały doszkolone. Możemy konnicę zostawić, także tutaj bez większych problemów. Więc tak, ty masz tu najlepsze dowodzenie, ty też masz dobre dowodzenie. Okej, dobra, weźmiemy. To ma tu trochę do strachu. To zrobimy tak. Tego zostawimy, ten oddział zostawimy, ten oddział zostawimy. Żeby było troszeczkę do bronienia się i ten oddział też zostawimy. Zresztą wyjdziemy sobie pod kolejne miasta Sycylijczyków. Wojna wypowiedziana. Polska Dania. Ostro jadą. No dobra, tu są przeszkolone, czyli tam uzupełnienia. Raporty budowy, świetnie. Narodos. Okej, nasze siły się rozbiegły. Jak sytuacja z hajsem? Okej, zakładam stan konta. Może będzie trochę hajsu. Dobrze by było odbić znowu Rodos. Nie byłoby to głupim posunięciem. Okej, zaprezentuję panna młoda. Bardzo dobrze. Oddziały książę Johna. John. Marambo. Okej, zaślubiny. Relacje pogorszone. Polska kiepskie. Okej. Osobno ogłoszono sojusz. Cesarstwo Niemieckie, Wenecja. Chamy. Dobrze, no, mamy kawałek do Niemców. Największa frakcja Egipt. A pod który Egipt jest bardzo cheaterską frakcją. Okej. Tu się przeszkalają. Trzeba było troszeczkę zwerbować oddziałów. Gdzieniegdzie. Nanera. Nie, nie chcę przekształcać w zamek. Tutaj dwa oddziały. W Koryncie też by się przydało, chociaż chłopów nawet. W Syrmie też jakieś dwa oddziały. W Nikozji. U, Nikozja jest biedna. Dobra, tu podpłyniemy sobie z oddziałami. Na Rodos. Dowódca im padł bardzo dobrze. Się z tego powodu cieszę. Oni chyba czekają za przerzutem wojsk. W Nikozji rekrutacja. Już te dwa oddziały. Miejmy nadzieję, że to się szybko zwerbuje.
Okej, świetnie. Kataklizm nawiedza Apollo, dobra.
Your orders? Dropping anchor? Yes, my
Okej, oddziały. Cesarz ma dobrą dowodzenie. Szkoda, że będę go tak marnować tutaj. Dobra, bez was. Wy na statek.
orders?
Poczekam sobie tutaj jeszcze jedną turę. Sytuacja tutaj jak wygląda.
March!
Okej, jestem ciekaw, gdzie tu jest zamek. Na tym bucie. Tu by się przydało coś też zrekrutować. Chociaż tak z dwa... Oj, tu jest konnica. Pięknie. Bizantyjscy kopijnicy. Dobrze czytałem. Myślałem, że jakiś błąd zrobiłem.
It is said you do not
Okej, ciebie nie będziemy tu wysyłać. Jak zaatakują osadę, to zaatakują, mówi się trudno. Co najwyżej mogę ci posiłki dosłać. W postaci tych dwóch oddziałów.
My lord, we march no further today.
Za dwie tury. W Salonikach możemy też jakieś tam dodatkowe dwa oddziały zrekrutować. Okej, cała armia z Konstantynopola <laughs> wyciągnięta. Okej, no trzeba zrekrutować, no nie ma bata. Najwyżej będę na minusie z hajsem. O, Wenecja się przytachała.
The enemy lays siege, my lord, but God is with us.
Dobrze, posiłki wysłałem, chociaż szkoda, że bez dowódcy. Od razu atakują? No dobra.
God will help the faithful
Obrona na całej linii będzie. W walce gniew jest równie dobry co odwaga. Polijskie przysłowie. Okej.
Units, await my order.
To jest osada. Dobra. Dobra, panowie, szybciutko. Szybko, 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 szybko. Was też muszę wrzucić do walki. A konnicę weźmiemy do tyłu i wjedziemy im w plecy. Myślę, że będzie dobry patent na obronę. Nie poddawać się, dowódca, mobilizacja wojsk. Pięknie.
To są najemni kusznicy. No musicie się utrzymać tutaj niestety. Milicja włócznicza z tyłu zakonnicą, szkoda. Okej. Utrzymujcie się, utrzymujcie się. Jak tu sytuacja wygląda? No tną nas. A my konnicę też troszeczkę.
I pray the course of this battle changes, because defeat seems almost certain.
Dobra, pięknie, wykosić ich. Okej, ci się wcinają w naszych ludzi. Dobra, grunt to tylko ich wykosić tutaj. Dowódca niech się troszeczkę postara. Okej, porażka jest całkiem możliwa. Wy się tu utrzymujcie jak najdłużej. Musimy ich zamknąć. Okej, może troszeczkę przyspieszymy. Okej, wy się poddajecie, dobra.
Lord preserve us, only half the enemy force remains.
Tak, połowa sił została. <laughs> Moich też. Mhm. Okej, świetnie, dowódcy ich lek. Bosko. Teraz się będą poddawać.
Our foolish throws away, and perhaps our chances of victory with it.
Nas też. Aj. Okej, atakować z powrotem. Na koniec niestety to obrywa przy włócznikach.
The enemy flees the battle.
<laughs> Okej.
Run down those worthless peasants.
Wyciąć ich. Okej, generałów trzeba, czy tego generała trzeba wyciąć. Zginął arystokrata, no niestety.
By the Lord above, our foe has been much humbled.
Pięknie.
Let all who remember this day remember it as the day of our
Dużymi stratami, ale no. Obrona wyszła. Okej, Sycylia tutaj <laughs> przybiega w popłochu.
Okej. Czy tu będzie jakiś... Okej.
Yes. Move out.
Cała armia wycięta, szkoda troszeczkę.
Orders? Move out.
Okej, Neapol.
Yes, this is where we shall meet the enemy.
Atak na Neapol. Musimy tutaj ich zamknąć.
Maintaining the siege.
Zaślubiny. Mhm, świetnie. A Polska z nią zawarły rozejm. Ciekawe, to dostał po dupie. Saloniki, budowa ukończona. Okej, nie za bardzo jesteśmy na plusie. To mnie martwi. Okej, zobaczmy sobie filmik. Zobaczymy, co oni tutaj ciekawego mają. Mhm. Utalentowany szpieg. <laughs> Okej. Co znowu? Dobra. Kolejka budowy wstrzymana, no niestety, mówi się trudno.
Your orders?
Okej, musimy płynąć na Rodos.
Yes.
Taką flotą.
This is as far as we go.
I zwalić tam tą całą armię.
Yes?
Musimy po prostu odzyskać nasze ziemie stracone. No, Neapol będzie bardzo tutaj dobrym przejęciem. Okej, widzę, że tu Wenecja też nie za bardzo sobie daje radę. Musimy przejąć... Okej, co Turcy chcą? Coś ciekawego? Nic. A, jeszcze jeden dyplomata. Rodos i tą drugą wyspę, gdzie Wenecja ma swoje ziemię. I po prostu ich stamtąd wyprzeć. A, Sycylia się tu zjawiła. <laughs> Z takimi oddziałami, że śmiechu warte.
Orders? As you will, my lord. We march to battle.
No, mamy przewagę. Chociaż wycofamy się z bitwy. Ja sobie muszę ludziska zapisać. Zapiszmy grę.
Your will. Yes, my lord.
Zobaczmy, jak
This is where we shall meet the enemy.
to wyjdzie. A, bardzo ładnie.
My lord, we are victorious. My lord,
Okej, przydało się splądrować osadę.
subjects through victory.
Nieźle. Państwo papieskie rozpaczliwe. No chyba mi tu wojny nie wylewalą. Ale pod końca tury trochę hajsu przybyło.
Command me.
Co mnie cieszy.
My lord.
Posiłki też. Bardzo dobrze.
Your orders?
I lądujemy na Rodos.
We cannot sail there.
Okej, zatopione 4 statki, świetnie. Rodos jest nasze. Zostawiłem tam tylko jeden oddział patrolowy i potem udamy się na weneckie miasteczko tutaj, gdzie moja armia zdezerterowała. No i pięknie. I potem zeskoczymy z tej małej wysepki na już właściwą Wenecję, czyli Rugas, Zagrzeb i tak dalej, i tak dalej. A
Expect us to be happy to see you?
nie, nie, wstrzymaj ogień, nie.
Until next
Okej, hajsu też nie mam za bardzo tutaj na szastanie. Jakieś oddziały tutaj by się przydało, łuczników. Miejmy nadzieję, że Turcy mnie nie zaatakują. No jakieś... No, zapomniałem ludziska Origina włączyć, sorry za to. Jeśli macie jakieś dźwięki systemowe z tła. Okej, rebelianci. Księgi o wschodzie alchemii, dobra. Co my tu mamy? Rodos. Bierzemy to szturmem. Bardzo dobrze. Wenecja rozproszliwie. Mogli mnie atakować. Portugalia, Francja, wojna, Hiszpania, Anglia. Ciekawie. Dania, Cesarstwo Niemieckie, sojusz. Dobra. Największa frakcja. Super. Wszędzie awansowaliśmy. W Neapolu jakieś niepokoje. Aha, musimy naprawić co nieco. Niskie podatki. To raz. I troszeczkę dla uwielbienia naszych poddanych. Okej, świetnie, że już mamy troszeczkę Morza Śródziemnego zajęte, co mnie bardzo cieszy. W Salonikach werbunek, bo widzę, że to jakaś malutka armia zmierza. Znaczy do werbowania oddziałów. No i to na tyle na razie. Duras będą oblegać znowu. O, będzie bitwa jeszcze w tym odcinku ludziska. No, ma tylko 91 ludzi. Powinniśmy się obronić. Lekko. Lekką ręką. Książę Franków zapłakał gorzko, widząc swoich zmasakrowanych żołnierzy. Maciej z Edessy. Okej. Okej, jeden oddział muszę na pewno na flankę wysunąć, żeby ich zamknąć. A te gagatki przyjdą sobie stąd.
Spróbujemy ich tutaj rozstawić. Świetnie. I tu takie wspomaganie, powiedzmy, nazwijmy to tak. Okej. Co to jest? Krąg pik. Okej, świetnie. Dobra, my się tu spróbujemy utrzymać. A ten oddział niech leci do tyłu zaraz. Co oni mają? Najemnych rycerzy frankońskich i straż przyboczną. Świetnie. Kto to jest? Milicja włócznicza, a to jest bizantyjscy włócznicy. Okej, powinni dać radę. O, ci się już tu bronią. Okej, dowódca pierwszy podjechał, świetnie. Wy możecie atakować. Wy tak samo. No, panowie. Tutaj. Szybciutko. Może wam to zdolność włączymy jeszcze. Żeście szli w kupie.
The battle is in our favor. We remain true and wholehearted.
Pięknie. Pięknie. Będzie piękna obrona. Super. Mało tracimy. No, panowie. Do dzieła. Jeden koleżka się wyrywa. Może troszeczkę przyspieszymy.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Dobra, połowę ludzi stracili. Okej, zaraz generała tutaj im zabijemy. Praktycznie całe dowództwo im wybijemy w tej malutkiej osadzie. Świetnie. Ale przedarli się. Skubane dziady.
The enemy flees the battle. Run down those worthless peasants.
Okej, ucieka? Czy nie? Ucieka, dobra. Dobra, niech nawieje. Tak, już padli. Dobra, koniec bitwy. Myślę, że można wyjść.
The enemy are overcome.
Heroiczne zwycięstwo. Nieźle. Stracimy ich. Niech wiedzą, że tamto miasteczko jest nie do zdobycia. Durres. Największe bitwy się tam dzieją. Praktycznie cały czas sama obrona idzie z mojej strony, ale no cóż, ludziska. W tym odcinku sobie tutaj zakończymy, tak więc mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Bardzo obronny odcinek, troszeczkę było atakowania Neapol, Palermo, trochę zdobyliśmy. I Rodos odbijamy sobie, jesteśmy. Tak więc cóż, ludziska. Ja wam dziękuję za uwagę, byłem Maras, komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!